Siemanko wszystkim na moim kanale. Specjalnie dla Was dzisiaj przetestuję, zarazem zrobię króciutki pokaz i recenzję moździerza. Dobra. A więc tak. Moździerz firmy Triplex, 12 kul. Nazwa tego moździerza Artillery Shells. Instrukcja obsługi, proszę bardzo, jak mam się posługiwać. Made in Poland. Tu mamy jakieś obrazki, jak to mniej więcej może wyglądać. Z drugiej strony jest to samo, tylko inne już obrazeczki. Jak to może wyglądać. Mianowicie za owy zestawik zapłaciłem 25 zł. Wiem, że <clears throat> sorki. Wiem, że są też zestawy hukowe. To są podobno błyskowe. Zobaczymy, czy przypadkiem mały Chińczyk w fabryce się nie pomylił. A więc tak. Co nasz zestawik obejmuje? A mianowicie mamy taką oto tubę. W środku nie będziecie widzieć, ale gdzieś mniej więcej tyle jest ala jakiegoś kamienia, jakiegoś obciążnika. I posiadamy 12 owych kul. Mianowicie to są takie pociski. Jak prawidłowo ich używać? Dokładnie to nie wiem. Muszę przeczytać instrukcję obsługi, bo pierwszy raz mam styczność z takim cudem. Ale z tego, co widziałem na filmach amerykańskich, rzucamy w ten sposób do środka, podpalamy i w długą. Dobra. Dobra, a więc zaczynamy. Wyciągamy naszego moździerza. I dobra rada na przyszłość. Jak sobie go postawimy, od razu cenna rada na koniec filmiku. Owymi cegiełkami blokujemy moździerz. Dlaczego tak go blokować? Może o tak. W tym momencie, jak widzimy, moździerz jest stabilny i nic mu nie grozi. A teraz patrzcie. I gdzie poleci? Prosto tam. Dlatego to jest taka moja dobra rada dla was wszystkich. Parę osób z was mi to właśnie napisało, żeby wam to przekazać. Teraz bierzemy sobie kuleczkę. Pamiętajcie, takim czymś dziadostwem, takim czubem do dołu. I mamy ląd. Dobra. Ja zabieram te wszystkie zestawy, te wszystkie kule jak najdalej stąd, żeby nie było przypadkiem jakiejś akcji. I zaraz odpalamy.
Tak.
Ale zapierdalo. Włączyłeś? Mhm. Dobra. I pamiętajcie, żeby po każdym wystrzale, jeśli jakiś syf jest w środku, żeby to opróżnić, żeby nic tam nie blokowało rury do wystrzelenia. Jest czyściutko, to więc zaczynamy dalej.
I strzał w Niemca.
Jak sami widzieliśmy, taki nieduży moździerz za 25 zł, a tyle zabawy, tyle frajdy. Efekty dość ciekawe, wybuchy dość mocne. Co mogę powiedzieć siebie? Efekt naprawdę warty swojej ceny. Jak za 25 zł, 12 kul, my wystrzeliliśmy tylko 6. Naprawdę godny polecenia. Jeśli Wam się spodobał filmik, dajcie łapkę w górę. Nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału tutaj. I to byłoby na tyle. <clears throat> Mowa końcowa była już podczas nagrywania odcinka, jak bezpiecznie zabezpieczyć moździerz, żeby nam się nie przewrócił. To byłoby na tyle. Dzięki za obejrzenie. Na razie.